Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu w Otwartej Rampie Online. Dzisiaj chciałabym przybliżyć Wam historię wspaniałego Eugeniusza Bodo. Zapraszam! Rozpoczynamy dzisiaj nowy cykl spotkań o jednej z najbardziej znanych postaci międzywojennej Warszawy. Od dzisiaj aż do czwartku będziecie mogli poznać jego historię oraz twórczość z różnych perspektyw, a dzisiaj dowiecie się, jaki był tak naprawdę fenomen utanecznionego aktora. Eugeniusz Bodo, a tak naprawdę Eugen Bogdan Junod, urodził się dwudziestego ósmego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Na temat miejsca jego urodzenia informacje są sprzeczne. Niektóre źródła podają, że przyszedł na świat w Łodzi, inne zaś jako miejsce jego narodzin podają Genewę. Źródłem tych rozbieżności jest prawdopodobnie mieszane pochodzenie Eugeniusza Bodo. Jego ojciec Teodor Junod, prowadzący w Łodzi imprezy rozrywkowe, w tym pierwsze w tym mieście kino Urania, był z pochodzenia Szwajcarem. Matka zaś Dorota z Dylewskich wywodziła się z polskiej szlachty. Po ojcu odziedziczył Bodo francuskie nazwisko i szwajcarskie obywatelstwo. Odziedziczył także zmysł handlowy, który pozwolił mu się stać jednym z najbardziej rozpoznawanych i najzamożniejszych polskich aktorów. Eugeniusz Bodo był przede wszystkim aktorem i śpiewakiem, ale w późniejszych latach także scenarzystą i reżyserem. Przez wielu jest nazywany utanecznionym aktorem. Co to w ogóle znaczyło i kiedy zaczęła się taneczna kariera Bodo? We wspomnieniach Ludwika Starskiego, wówczas siedmioletniego, tak maluje się pierwszy występ Eugeniusza Bodo. Numer nosił nazwę Dziesięcioletni kowboj Bodo, cudowne dziecko dwudziestego wieku. Na scenę wyszedł w kowbojskim kostiumie dzieciak, który rzeczywiście okazał się cudowny. Kunsztyki, jakie wyczyniał z prawdziwym kowbojskim lassem, budziły zachwyt całej sali. Podrzucał jeden koniec lassa, a drugim kręcił energicznie tak, że lasso sztywniało w powietrzu i długo wirowało w kształcie koła nad jego głową. Nigdy nie spadało. Potem zatańczył dżiga i zaśpiewał ładnym głosem. A na koniec wyciągnął zza pasa rewolwer i kilka razy strzelił do góry. Z lufy poleciał dym. Opisany występ małego Bodo odbył się w kinie Urania prowadzonym wówczas przez jego ojca. Już jako dziecko Eugeniusz uwielbiał popisywać się na scenie i słuchać oklasków publiczności. Zostało mu to na całe życie.
Początki kariery scenicznej Bodo to przede wszystkim teatry łódzkie prowadzone przez ojca. Rodzice jednak przeznaczyli mu bardziej stabilną i bezpieczną drogę życiową. Bardzo chcieli, żeby został lekarzem. Jednak ich marzenia nigdy się nie ziściły. Jako osiemnastoletni chłopak Eugeniusz uciekł z domu i zaangażował się do zespołu działającego w Poznaniu, w teatrzyku Apollo. Skrajna bieda nie pozwalała mu na stworzenie własnego repertuaru. Był to czas, gdy artyści kupowali u autorów piosenki i estradowe teksty. To też młodziutki aktor posiłkował się repertuarem już znanym, co jednak nie przeszkodziło mu w odniesieniu pierwszych sukcesów i w wyjeździe do Warszawy.
Jamendo dot com.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Eugeniusz Bodo zaczął odnosić pierwsze sukcesy w stolicy. Początkowo w teatrzyku Qui Pro Quo, później w Morskim Oku i w wielu innych miejscach. W bardzo krótkim czasie zdobył miano amanta międzywojennej Warszawy. Przyjrzyjmy się występom Bodo wyłącznie z perspektywy ruchu scenicznego oraz tańca. Źródła nie podają, żeby miał on jakiekolwiek wykształcenie taneczne. Prawdopodobnie przygotowywał się z przedstawienia na przedstawienie i w ten sposób rozwijał się ruchowo. Można powiedzieć, że miał wrodzone predyspozycje, ponieważ nawet wyćwiczone ruchy taneczne wychodziły mu w sposób naturalny. Dlatego też w tak krótkim czasie zyskał uznanie publiczności i miano utanecznionego aktora.
Jamendo dot com.
Ten utalentowany aktor dość szybko przyjął pseudonim artystyczny. Powstały z dwóch pierwszych liter imienia Bogdan i dwóch pierwszych liter imienia jego matki, Doroty, powstał nam pseudonim Bodo. Dlatego dziś znamy Eugeniusza Bodo. Dziś pod tym pseudonimem kryje się niesłabnąca legenda sztuki dwudziestolecia międzywojennego. Fenomen utanecznionego aktora Eugeniusza Bodo przetrwał do dnia dzisiejszego. Zatem wypatrujcie kolejnych odcinków, aby dowiedzieć się więcej o historii jego życia oraz twórczości. A tymczasem ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia za tydzień.
Jamendo dot com.